Witam bardzo serdecznie na naszych rekolekcjach wielkopostnych. Kiedy zastanawiałem się nad tymi rekolekcjami i myślałem, jak je nazwać, to postanowiłem dać taki dziwny podtytuł. Właściwie, po co ci te rekolekcje? Po co ci rekolekcje wielkopostne? To prawda, że jest to lekko prowokacyjny tytuł, ale pod tym tytułem chcę pokazać, że bardzo często w naszym życiu bywa tak, że rekolekcje nie są po to, aby coś mieć za sobą. One są po to, aby coś mogły nam dać, abyśmy zupełnie inaczej mogli na siebie spojrzeć, abyśmy zupełnie inaczej mogli zrozumieć tak naprawdę, kim jesteśmy. Oprócz tego tytułu Po co ci rekolekcje? Drugim tytułem jest Poznaj siebie. Kiedy patrzymy na Pismo Święte i patrzymy na pierwsze pytanie, które w tym piśmie się znajduje, nagle możemy doznać pewnego olśnienia i zobaczyć, że nie ma tam tytułu i poszukiwań, kim jest Pan Bóg. W Piśmie Świętym przede wszystkim mamy zupełnie coś innego. Tam najważniejszym pytaniem jest, kim ja jestem, kim jest człowiek, że o nim pamiętasz. Moi drodzy, tutaj chciałbym posłużyć się pewnym przykładem, szczególnie ważnym dla tych, którzy mają jakieś wady wrodzone albo mają po prostu słabszy wzrok. Nie ulega wątpliwości, że kiedy wzrok nam się popsuje, nie wystarczy pójść do okulisty. Nie wystarczy kupić jakieś nowe okulary. Po prostu trzeba pójść do okulisty i dobrze je dobrać. Popatrzcie, te rekolekcje, które mają w podtytule Poznaj siebie, są jakby pójściem do takiego wewnętrznego okulisty, który ma przede wszystkim zobaczyć, na czym ta moja wada polega, czym ta moja wada jest. Że czasem po prostu te okulary należy wymienić, bo inne są do czytania, a inne są do pracy codziennej, a jeszcze innych będziemy prowadzić samochód.
Chciałbym, żebyśmy podczas tych rekolekcji spotkali się przez 4 dni i żeby te rekolekcje każdy dzień miał 4 ważne części. Pierwszą częścią niech będzie wysłuchanie Słowa Bożego. Co tu dużo ukrywać, to będzie wysłuchanie Słowa ze Starego Testamentu. Jeden z was zada pewnie pytanie, ale przecież to są rekolekcje wielkopostne. Tak. Chciałbym, żebyśmy przez pryzmat Nowego Testamentu popatrzyli na to, co wydarzyło się w historii zbawienia, czyli w Starym Testamencie. Potem będziemy mieli krótkie wyjaśnienie odnoszące się do konkretnego tekstu. Potem zobaczymy to w perspektywie ignacjańskiej, a na końcu chciałbym każdego dnia zostawić cię z jakimś pytaniem, abyś idąc spać mógł to pytanie sobie zadać, ale kiedy się obudzisz, żebyś mógł do tych pytań powrócić, bo co tu dużo ukrywać, te pytania nie ulega wątpliwości, że będą ważne. Chciałbym dzisiaj zacząć od doświadczenia grzechu, ale nie przez fakt, żeby każdego z nas dotknąć i pokazać, że jesteśmy słabi, ale chciałbym pokazać, że czasem w grzechu paradoksalnie jest nadzieja, że czasem w słabości możemy na nowo zacząć wszystko od nowa. Dlaczego? Ale bardzo jest to proste. Ponieważ zawsze od doświadczenia swojej słabości właśnie w tym miejscu ma początek naszego nawrócenia. Dzisiaj chciałbym, abyśmy przyjrzeli się upadkowi pierwszych ludzi w raju. Posłuchajmy urywku z Księgi Rodzaju. A wąż był najbardziej przebiegły, bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta lądowe, które Pan Bóg stworzył. On to rzekł do niewiasty: Czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owocu ze wszystkich drzew tego ogrodu? Niewiasta odpowiedziała wężowi: Otóż owoce z tego ogrodu jeść możemy, tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: Na pewno nie umrzecie. Ale Bóg wie, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą wam się oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło.
Wtedy niewiasta spostrzegła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia, że jest ono rozkoszą dla oczu i że owoce tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy. Zerwała zatem z niego owoc, skosztowała i dała swemu mężowi, który z nią był, a on zjadł. Wtedy otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy. Spletli więc gałązki figowe i zrobili sobie przepaski. Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli kroki Pana przechodzącego się po ogrodzie w porze, kiedy był powiew wiatru, skryli się przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłaś, wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowie, a ty zmiażdżysz mu piętę. Moi drodzy, pierwszy dzień tych naszych wspólnych poszukiwań, tych naszych rekolekcji, które mają pomóc nam zrozumienie siebie, ten dzień ma być dniem, gdzie zadamy sobie pytanie, gdzie jesteś? Ale w tym dniu, w którym zadajemy sobie to pytanie, to pytanie ma jeszcze jeden podtekst, a mianowicie tym podtekstem jest moje zaufanie. A mianowicie, czy ja je mam? Do kogo je mam? Na bazie czego je mam? Czy rzeczywiście to moje zaufanie jest zaufaniem pełnym? Popatrzcie na doświadczenie grzechu pierworodnego. Nie ulega wątpliwości, że pierwsi rodzice nie znali prawa. Oni tak naprawdę nie wiedzieli, co jest dobre, a co jest złe. Ale poprzez podważenie zaufania dali się oszukać, dali się zwieść, dali się po prostu oszukać.
Kiedy przyjrzymy się głęboko Staremu Testamentowi, a szczególnie znaczenia, czym było zło, możemy zobaczyć, że zło w Starym Testamencie zawsze ma swoje odniesienie bardzo osobowe. Po pierwsze, słowo diabeł pochodzi od greckiego słowa diabolos i może być przetłumaczone jako dzielić, rozdzielać lub bardziej dosłownie rozwalać. A łacińskie satanas z kolei pochodzi z starożytnej Greki, gdzie było to zapożyczeniem z hebrajskiego słowa satanas i oznaczało przede wszystkim przeciwnik. W Starym Testamencie szatan jawi się nie tyle jako uosobnienie zła, ale jako przeciwnik Pana Boga i jako przeciwnik człowieka. I znów powróćmy do tego najważniejszego pytania, które zadaje Bóg Adamowi. Gdzie jesteś? To pytanie, gdzie jesteś, nie jest pytaniem, które oskarża, ale zaprasza do refleksji i zaprasza do powrotu. To jest tak, jak z miłością. Miłość nigdy nie przytłacza. Miłość zawsze powinna podnosić, powinna wyzwalać. Jeśli przytłacza, to znaczy, że tak naprawdę nie jest to miłość. Jest to jakaś inna hybryda, ale tego miłością nazwać nie można. Znów, kiedy przypatrzymy się temu, co mówili ojcowie Kościoła, zawsze możemy sobie zadać pytanie, dlaczego zło zaatakowało kobietę? Dlaczego nie mężczyznę? To jest proste. Po pierwsze, najpierw zło zaatakowało ich w ten sposób, że ich rozdzieliło, że mężczyzna poszedł w inną stronę, a kobieta w inną. I zamiast być dla siebie wsparciem, nagle kiedy zabrakło tego drugiego, oni się pogubili. Ale jak mówią ojcowie Kościoła, zło, kiedy atakuje kobietę, przede wszystkim atakuje życie. Atakuje jego jakość, ale także jego teraźniejszość i co więcej, atakuje także i wieczność.
Znów, podjęcie refleksji nad grzechem nie jest po to, aby poniżyć. Nie jest nawet po to, aby ukarać. Nie jest nawet po to, aby pokazać konsekwencje, ale jest po to, aby dać nadzieję. Jest po to, aby było początkiem mojego nawrócenia. Abym to ja mógł zupełnie inaczej spojrzeć na samego siebie. Paradoksalnie przyznanie się do grzechu, przyznanie się do swojej słabości jest opowiedzeniem się za życiem. Jest tym, że ja mówię, nie chcę już tak dalej. Widzę, że to do niczego nie prowadzi. Chcę na nowo spojrzeć na siebie. Chcę żyć. Stąd też bardzo ważne pytanie w tym pytaniu o zaufanie i w pytaniu, gdzie jesteś, jest pytaniem, gdzie ja szukam ratunku. Komu ufam? Jak ufam? Czy mówisz Panu Bogu, nie dam rady? Pomóż. To są moje limity. Ja już jestem zbyt słaby, żeby można było cokolwiek zmienić. Popatrzcie, że doświadczenie grzechu nie jest doświadczeniem poniżenia. Doświadczenie grzechu jest doświadczeniem otrzeźwienia każdego z nas, abyśmy zadali sobie pytanie, czy tak dalej chcemy żyć. I może coś w życiu trzeba zmienić. Coś w życiu trzeba zrobić, aby na nowo na siebie spojrzeć. Po tej części pierwszej, gdzie żeśmy słuchali tego pięknego opisu upadku w raju, po tej krótkiej refleksji chciałbym, abyśmy teraz weszli w odniesienie ignacjańskie, a mianowicie w pedagogikę ignacjańską. Może dlatego, że mamy rocznicę urodzin świętego Ignacego. Kiedy mówimy o pedagogice ignacjańskiej i kiedy chcemy zacząć cały ten proces przemiany samego siebie, musimy zobaczyć, że każdy proces nawrócenia zaczyna się od tego samego. A mianowicie od tego, żeby zobaczyć konkret mojego życia, kontekst mojego życia, jak żyję, kim jestem. I co tu dużo ukrywać, też komu ufać. Zobaczcie, że moja historia życia, jakakolwiek ona i nie jest, ona wymaga ode mnie jednej rzeczy – akceptacji.
Jeśli nie zaakceptuję siebie, siebie nie zmienię. Bo jeśli będę walczył z czymś, czego nie do końca ani rozumiem, ani wiem, to nie będę w stanie tego zmienić. Paradoksalnie, jeśli to polubię, nagle mogę zobaczyć, że z tym nie zawsze trzeba walczyć. Być może trzeba inaczej na to spojrzeć, inaczej z tym być. Pedagogika ignacjańska, tak samo jak to pytanie Boga w raju, gdzie jesteś, jest pytaniem o to, w jakim momencie życia mojego się znajduję. Co jest moim doświadczeniem? I nie chodzi tu o to, żebym zrobił olbrzymi rachunek sumienia i siebie połajał, ale chodzi o to, abym zobaczył, z jakiego punktu startuję. Po to są te rekolekcje. Po to, abym poznał siebie, abym siebie przyjął i dzięki temu mógł inaczej na siebie spojrzeć. Ale zanim tą naukę skończymy, przychodzi ostatni, czwarty punkt, który chciałbym, abyś bardzo mocno go potraktował, bardzo poważnie. Chciałbym, żebyś z jednej strony z tymi pytaniami się przespał, ale przed pójściem spać raz jeszcze sobie je zadał, być może o nich śnił, ale po obudzeniu, żebyś te pytania sobie przypomniał, bo to one będą prowadzić do najważniejszej refleksji. A mianowicie, jak często podejmujesz refleksję nad swoim życiem? Czy zadajesz sobie pytanie, po co jesteś? Kim jesteś? Do czego ta refleksja cię prowadzi? Co ona ma ci dać? Czy umiesz to wszystko Bogu oddać i umiesz Mu zaufać? Czy potrafisz zaufać samemu sobie, ale także i innym? A jeśli masz z tym trudności, to zadaj sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego to zaufanie jest takie trudne? Popatrzcie, ten pierwszy dzień naszych rekolekcji który ma nas prowadzić do poznania siebie, zaczyna od podstawowej rzeczy. Od tego, żeby przypomnieć sobie tą jakże ważną kwestię, a mianowicie to pytanie Boga w raju. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? I jakie jest twoje zaufanie? Życzę wszystkim refleksji nad tym, co żeście usłyszeli. Być może powrotem do tego, co było zadane, a już dzisiaj zapraszam na kolejny nasz dzień. Na dzień drugi tych naszych rekolekcji. Po co ci one? Poznaj siebie. I ten drugi dzień będzie dniem, gdzie dotkniemy wieży Babel i będziemy zastanawiać się nad komunikacją. Wszystkiego dobrego i życzę owocnej refleksji. Z Bogiem.